Prosto z przychodni Maja pojechała do domu. Cały czas myśli o tym, czego dowiedziała się od lekarki.
Co za wścibska baba. Zamiast leczyć ludzi, ona wypytuje o ich życie prywatne.
Marcel, przestań się głupio wkurzać, tylko powiedz, czy to prawda. Wiem, że byłeś wtedy w Opolu. Wiem, że masz tatuaż. Ona mówiła o tobie, czy nie?
Tak mówiła o mnie. Zadowolona?
To dlaczego nie przyznałeś się od razu?
Nie chciałem podtrzymać tej relacji, okej?
Już chyba nawet wiem dlaczego. Podobno spotykałeś się z jej sąsiadką. Pożyczyłeś od niej sporą kasę. Niby na leczenie chorej matki. Dwadzieścia tysięcy.
Majka, to nie jest twoja sprawa, okej?
Marcel, nie traktuj mnie jak dziecko. Wziąłeś te pieniądze, czy nie?
Wziąłem.
Oddałeś?
To była moja zapłata.
Co? Jaka zapłata? Nie rozumiem.
Dobra, powiem ci, skoro tak się upierasz. Wcale nie jeżdżę na budowę. Jeżdżę do kobiet, które mnie zapraszają.
Do jakich kobiet?
Bogatych, samotnych, szukających faceta. Pełno ich w sieci. Spotykam się z nimi, poświęcam im czas, a one mi się odwdzięczają.
Chcesz powiedzieć, że pracujesz jako utrzymanek?
Nazywaj to sobie jak chcesz. Ja daję tym kobietom miłość, uwagę, towarzystwo. A w zamian biorę pieniądze, które wydaję na nas. Na nasze niespecjalnie luksusowe życie.
A potem tak po prostu sobie znikasz?
Czasami mówię, że taki układ mi nie odpowiada i po prostu to kończę, a czasami same się wycofują.
O mój Boże.
Majka, zasłużyłem na każdą zarobioną w ten sposób złotówkę. A te kobiety specjalnie nie zbiedniały, uwierz mi.
Marcel, nie podoba mi się, w jaki sposób zarabiasz. To jest nieuczciwe i obrzydliwe. To prawie jak prostytucja.
Wiesz, że wszystko odkładam na dom. Na nasz dom. Jakbym jeździł na budowę, to gówno byśmy z tego mieli.
Nie chcę tego słuchać! Masz z tym skończyć i to natychmiast!
Skończę, jak odłożę pieniądze na dom. A póki co spotykanie się z bogatymi kobietami to jest mój sposób na życie.
Czekaj, a z Hanią też spotykasz się zawodowo?
Nie, Hania to zupełnie co innego.
Nie wierzę ci. Jest bogata. To dlatego tak szybko zacząłeś się z nią spotykać.
Mówię ci, że Hania naprawdę mi się podoba. A to, że jest bogata, to dodatkowy atut. No co tak patrzysz?
Patrzę i nadziwić się nie mogę. Co się z tobą stało?